Wiadomości z Małopolski.
Krynica Forum oferuje przestrzeń do dyskutowania na temat teraźniejszości i planowania przyszłości, ale również doceniania tego, co udało się już osiągnąć. W czasie konferencji odbyła się gala Wieczór Małopolski, na której już po raz 15 wręczono nagrody gospodarcze województwa małopolskiego.
Dla nas ważne jest to, że wszyscy przedsiębiorcy, którzy otrzymali nagrodę, pokazali, że promują Małopolskę nie tylko w swoich miejscowościach, ale promują na terenie całej Małopolski, ale promują też Małopolskę na terenie całego kraju, Europy oraz świata. Ważne jest to, że te nagrody powodują również to, że rozwój gospodarczy, dynamiczny rozwój Małopolski następuje i to są dla nas ambasadorowie Małopolski.
Nagrody za wybitne zasługi na rzecz gospodarki i przedsiębiorczości województwa małopolskiego zostały przyznane liderom regionu w czterech kategoriach: mikro, mały, średni oraz duży przedsiębiorca. Wręczono też nagrody specjalne. Laureatami zostały firmy oraz ludzie, którzy w dużym stopniu przyczyniają się do dynamicznego rozwoju gospodarczego Małopolski.
Ta nagroda dzisiaj jest zwieńczeniem pewnym tych działań, które prowadziliśmy do tej pory. Takie momenty nie zdarzają się codziennie, więc rzeczywiście jest to wyjątkowy moment i okazja. To dla całego mojego zespołu będzie też takie zwieńczenie i jakby motywacja do tego, żeby rzeczywiście pomimo różnych trudności, które się czasami pojawiają, żeby jednak dążyć do tego celu, który sobie ambitnie postawiliśmy.
Wśród celebracji i dumy z zasłużonych nagród nie zabrakło miejsca na zabawę. Galę Wieczór Małopolski uświetniła występem artystycznym Anna Wyszkoni.